Rozwój fotowoltaiki w Polsce jest bardzo dynamiczny. Częściowo jest to spowodowane programami, które były wprowadzone, tak jak Mój Prąd. One wspierały bardzo znacząco rozwój tej fotowoltaiki na poziomie prosumenckim, czyli na tym najniższych napięciach, najmniejsze instalacje. Natomiast to, co obserwujemy obecnie w ostatnich latach, to jest dynamiczny rozwój instalacji, ja nazywam je przemysłowymi, czyli instalacji dużych. Tak? Mieliśmy przez pewien czas rozwój instalacji o mocy do 1 MW, to wynikało z pewnych lepszych cen w aukcjach na sprzedaż tej energii. Natomiast obecnie widać wyraźnie rozwój dużych instalacji przemysłowych. Wiadomo, większa instalacja, niższe koszty jednostkowe, więc ona dla inwestora jest bardziej opłacalna i może zaproponować tą energię tańszą, a że instalacje fotowoltaiczne w koszyku muszą konkurować z instalacjami wiatrowymi, które produkują tą energię na lądzie, tak? Produkują tą energię najtaniej, no to tu dążenie, żeby ciągle być konkurencyjnym cenowo właśnie powoduje powstawanie coraz większych instalacji, takich powyżej 50-70 megawatów. I co więcej, to jest zapotrzebowanie, które mocno naciska rynek, czyli sam przemysł. On wymusza, żeby pojawiła się duża ilość energii odnawialnej, ze źródeł odnawialnych, ze względu na jej cenę, ale również na to, że jest faktycznie ona energią bezemisyjną, a żeby być konkurencyjnym cenowym, to muszą być to instalacje duże.